Kurwa stało?
No właśnie.
Co się stało?
No właśnie.
Co dzieje się z tymi ludźmi? Ja się pytam. I widzę pana Piotra Korczarowskiego we freak fightach, bo dupeczka mu załatwiła i tłumaczenie, że chce ratować swoją telewizję, a stracić swój honor i kręgosłup moralny, to nie wiem, czy te pieniądze są warte. A panie Piotrze, tak na marginesie, przez pana błędy pana telewizja szoruje dno. I najlepsze jest to, że nawet jak pan pójdzie sobie zawalczyć i zdobędzie te 100 tysięcy czy 200 tysięcy, to szacunku pan nie odzyska. Więc myślę, że pana kariera prawicowca przekazującego ideały się skończyła. Bynajmniej w moich oczach i w oczach wielu osób, ze względu na to, że wiadomo, że faceta kobieta zmienia, ale ideałów się nie zmienia. Chwała wielkiej Polsce.